Paruzja Jezusa Chrystusa. A kto jest moim bliźnim? Święty Łukasz w rozdziale 10, wiersze 27-37 przedstawia Jezusa w dialogu z uczonym w prawie, którego to motywuje chęć wystawienia na próbę Jezusa, czyli przyłapania go na jakimś błędzie formalnym, teologicznym lub prawnym. Czyżby uczony w prawie chciałby pobić Jezusa werbalnie i mentalnie? Mimo to Jezus kontynuuje tą konwersację. Przedmiotem jej jest fragment tekstu prawa mojżeszowego dotyczący przykazania miłości. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego, dobrześ odpowiedział. To czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa, a kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł, pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko, że go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego, odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, będąc w podróży, przechodził również obok niego. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem, potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł, miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Któryż z tych trzech okazał się, według twego zdania, bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział, ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł, idź i ty czyń podobnie. Uczony w prawie pyta, kto jest jego bliźnim, czyli w istocie zadaje pytanie o to, kogo ma obowiązek miłować lub okazywać mu dobro. Tekst zaznacza, że pyta się o to, żeby się usprawiedliwić. Usprawiedliwić z czego? Czyżby miał wyrzuty sumienia, że nie miłuje dość dobrze swego bliźniego z powodu braku formalnego określenia w prawie jego statusu lub że właśnie wystawia swojego rodaka na próbę? Jezus nie odpowiada wprost, ale w przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. Pomijając odcinek drogi i miasta, które są nim połączone, kwestie relacji do Samarytan, czystości lewickiej i kapłańskiej, to jednak wsłuchajmy się w końcową odpowiedź Jezusa, ale udzieloną w pytaniu. Uczony w prawie w swoim pytaniu, kto jest moim bliźnim, sugeruje odpowiedź, że to jakiś adresat dobra, czyli beneficjent, ale Jezus odwraca tą relację.
Jezus nie wskazuje na pobitego jako bliźniego, którego należy miłować zgodnie z nakazem miłości bliźniego, ale swoim pytaniem wskazuje bliźniego w osobie Samarytanina jako miłującego prawem miłości. Jezus pyta, który z tych trzech okazał się bliźnim? Swoim pytaniem Jezus naprowadza uczonego na zupełnie inną i niespodziewaną odpowiedź. Bliźnim jest ten, kto okazuje miłość, a nie ten, który jej potrzebuje. Przypomina to wypowiedź Jezusa do faryzeusza, Łukasz 14, 12-14, aby nie zapraszać na ucztę swoich przyjaciół spodziewając się wzajemności, ale wystawić ucztę dla potrzebujących, od których nie można oczekiwać jakiejkolwiek formy odpłaty, ani materialnej, ani prestiżowej. Zwróćmy uwagę, że Samarytanin udzielając pomocy pobitemu człowiekowi tylko traci. Najpierw przerywa swoją podróż, czyli zawiesza realizację swoich planów, poświęca czas i opóźnia osiągnięcie swojego celu, schodzi ze swojego środka transportu i ustępuje miejsca poszkodowanemu, nie uniknie spłamienia się krwią z ran pobitego. Jeszcze przy drodze udziela pierwszej pomocy wylewając oliwę i wino, następnie sam opiekuje się nim w gospodzie, a na koniec przekazuje pieniądze, 2 denary na jego opiekę i deklaruje powrót i ewentualną dopłatę wyższych kosztów opieki nad poszkodowanym. Co jest jego motywem działania? Czy formalny przymus religijny? Dla Samarytanina niekoniecznie, ale dla dwóch innych przechodzących powinien. Motywem działania dla Samarytanina jest jego wzruszenie i przejęcie się losem rannego, czyli mówiąc dzisiejszym językiem empatia dla człowieka w potrzebie. Pozostała dwójka też zobaczyła pobitego, ale nie ujrzeli w nim człowieka i jego potrzeb, ale jakiś problem dla siebie, strata czasu, koszty materialne lub nieczystość religijna. Dodajmy, że denar, srebrna moneta rzymska, była dzienną zapłatą za pracę robotnika, Mateusz 20, 2-9, natomiast 2 denary stanowiły daninę na rzecz świątyni, Mateusz 17, 24-27. Jezus podał kwotę dokładnie taką, która wyrażała równowartość zobowiązania religijnego i była znana uczonemu w prawie. Jednak Samarytanin z przypowieści kwotę tę przeznacza na taką opiekę nad człowiekiem, jakiej on wymaga, jakby to on był świątynią i w nim widział cierpiącego Boga. Symbolizuje to empatię Boga dla człowieka w jego potrzebie, poranionego grzechem, porzuconego na pastwę losu, ograbionego ze swojej godności i w pełni zależnego od uznania miłosierdzia Bożego, który zatrzymuje się nad potrzebującym i ratuje jego życie na własny koszt. Aby Samarytanin mógł wsadzić leżącego rannego na swojego osła, muła lub inne bydle, musiał go mocno objęć i jakby przytulić, aby udźwignąć dorosłego człowieka z ziemi, co wyraża bliskość Jezusa na krzyżu, który upodobnił się do człowieka we wszystkim, z wyjątkiem grzechu. To znaczy, że Jezus zbliżając się do człowieka, bez własnego grzechu, poznaje go w sensie semickim, czyli doświadcza go, stają się jak jedno ciało i przyjmuje jego skutki, jak Samarytanin wziął na siebie pełną odpowiedzialność za pobitego. Stąd widać, że bliźnim nie jest potrzebujący, ale ten, kto widzi w drugiej osobie człowieka, jego stan faktyczny i udziela pomocy z własnej inicjatywy pomimo kosztów, czyli wypisz wymaluj nie kto inny jak miłosierny Bóg.
Samarytanin z przypowieści jest obrazem miłosiernego Ojca, który dla człowieka i całej ludzkości jest największym bliźnim w osobie Jezusa Chrystusa. Zwróćmy uwagę jeszcze na jeden przejaw miłosierdzia bliźniego, głębokie wzruszenie wnętrza. Wzruszył się Samarytanin w tej przypowieści, wzruszył się miłosierny Ojciec w przypowieści o marnotrawnym synu oraz wzruszył się nie jeden raz Jezus, gdy widział wokół siebie ludzi w potrzebie lub tragicznej sytuacji. Jezus zapłakał nad śmiercią Łazarza będącego już w stanie śmierci, która przyjdzie na każdego z nas, chyba że wcześniej nastąpi dzień paruzji. Czas jest krótki. Pierwszy list do Koryntian 7, 29 i nie można tego wykluczyć, ponieważ Jezus jak zwykle w dobrej wierze uprzedza swoich uczniów, aby pomóc na przyszłość, żeby czuwali, gdyż powróci o godzinie, której się nie spodziewają. W jednym z następnych odcinków temat o godzinie, której się nie spodziewamy. Ale załóżmy, że Jezus powróci jeszcze za twojego życia, to czy wtedy rozpoznasz w nim dobrego Samarytanina i pozwolisz sobie pomóc oraz zalać swoje rany oliwą, czy będziesz wystawiać na próbę Pana pytając, a kto jest moim bliźnim?